Witajcie, dzisiaj film głównie dla panów. Będziemy rozmawiać o właśnie systemach włosów i jak wyciąć sobie, jak zrobić taki odcisk głowy, żeby sobie spersonalizować system włosów. Zapraszam. Ten film będzie bardzo długi, dlatego podzieliliśmy go na dwie części. Także musicie przygotować cierpliwości troszkę, ten trwa aż siedemnaście minut. Dzisiaj pokażę Wam, jak taki odcisk przygotować naszych ubytków włosów, żeby sobie po prostu z gotowego systemu włosów, czy takiego zagęszczacza na zakola wyciąć do naszych ubytków ten rozmiar waszej bazy po prostu, żeby to dobrze wyglądało, bo zawsze te standardowe produkty są troszkę większe i z nich po prostu sobie wytniemy, dopasujemy do naszej głowy, do naszych zakol, na przykład ten blond to jest na zakola zagęszczacz. Także dzisiaj zobaczycie, jak to zrobić. Zaczniemy od tego, co trzeba przygotować. Bardzo proste rzeczy, które albo macie już w domu, albo możecie kupić tak naprawdę wszędzie. Taka forma, tak jak widzicie, właśnie ona jest taka profilowana, wyjdzie potem i taka właśnie taka solidna. Będzie potrzebna taka folia, to jest folia do gotowania, znajdziecie w każdym supermarkecie, taka transparentna. Będzie potrzebna też taka twardsza taśma. W sklepie dla majsterkowiczów są takie taśmy, też one kosztują cztery pięć złotych. I będzie potrzebne później do wycinania albo zwykła żyletka, albo coś takiego. Ja mam coś takiego, bo mi po prostu jest tym, będzie tym wygodniej wyciąć. Albo zwykła po prostu żyletka, taka najprostsza. Duże zwykłe nożyczki, flamaster wodoodporny. I oczywiście też centymetr będzie nam potrzebny. Także te produkty jak przygotujecie, to jest taki pierwszy krok. Jeszcze do rysowania na głowie, no to taki, ja mam zwykłą kredkę do ust, użyję, bo po prostu chodzi o coś, żeby jak będziemy rysować na naszej głowie, żeby to nie zostawało śladów i żeby się łatwo zmyło. Czyli taką zwykłą kredkę do makijażu będę używała. Tak jak właśnie tutaj Wam pokazuję. No i zaczniemy od tego, że mogą być dwa przypadki, jeżeli odrysowujemy taki właśnie odcisk głowy. Jeżeli mamy jeszcze włosy, tylko że one są przerzedzone, tak jak tutaj widać na tym moim bardzo ładnym manekinie, czyli widzimy wyraźne przerzedzenia, widzimy tutaj, prawdopodobnie będziecie musieli właśnie wszystkie te włosy zgolić na łyso, jeżeli będziecie system na klej mocować, bo to się do łysej głowy klei. I tutaj, gdzie włosy jeszcze są, czyli widzimy wyraźną linię, gdzie włosy są, a gdzie są wyraźnie przerzedzone.
I tutaj na tym manekinie mm, widzimy też wyraźną jeszcze linię, linię tutaj, linię włosów na czole. Wiadomo, że każdy ma tą linię inną, niektórzy mają bardziej prostą, niektórzy bardziej V. I to jest łatwiejsza opcja. Natomiast trudniej troszkę będzie, jeżeli ktoś już nie ma w ogóle włosów tutaj, to żeby odtworzyć też właśnie tutaj obrysowanie akurat tyłu, z tyłu będzie łatwe, trudniej będzie troszkę tutaj na linii włosów i wtedy trzeba odtworzyć, żeby jak najbardziej naturalnie wyglądało taką linię włosów, jak mieliśmy, gdy nasze włosy jeszcze były. Czyli na przykład zobaczyć sobie stare zdjęcie i żeby odtworzyć właśnie tą linię włosów jak najbardziej naturalnie. I tutaj mm, widzicie tą linię właśnie, którą sobie narysujemy kredką tą zmywalną. To ja taką mam kredkę do ust, którą użyję. Przeważnie linia włosów zaczyna się mniej więcej cztery palce, cztery palce od brwi, tak mniej więcej. Jeżeli na przykład mój manekin ma niskie czoło, obydwa są takie, czyli będzie mniej, ale przeważnie to jest około czterech palców, żeby to naturalnie wyglądało. I tak jak już mówiłam, to jest prostsza sytuacja, bo tutaj ten tył będzie bardzo prosto odrysować. I teraz zaczniemy właśnie odrysowywanie. Najlepiej by było, gdybyście mieli kogoś, kto by Wam pomógł trzymać tą folię, ponieważ ona musi być perfekcyjnie dociśnięta. Ja natomiast nie mam tutaj nikogo, więc ja sobie tak ją pozawijam z boków. Pamiętajcie, że jeżeli włosy są jeszcze na głowie, to będzie się to troszkę ślizgać, dlatego trzeba bardziej uważać. Natomiast jeżeli mamy łysą głowę, troszkę mniej się ślizga, będzie troszkę łatwiej. Czyli widzicie, jeżeli mam, mam włosy, chcę odrysować, tutaj mam wyraźną linię czoła, linię włosów, przepraszam, a tutaj nie. Tutaj sobie będę musiała ją dorysować takimi punkcikami i zaraz Wam pokażę jak. Czyli zaczynam. Pierwszy punkt. Pierwszy punkt zaznaczę na środku mojej linii włosów. Od tego zacznę. I po, tutaj, gdzie mam właśnie tam zakole się kończy, zaznaczę kolejne dwa punkciki. I potem sobie to wszystko połączę y, linią. Trzeba to zrobić jak najbardziej precyzyjnie. Jeżeli właśnie możecie linią przerywaną połączyć punkty, jeżeli macie jakieś mniej, troszkę mniejsze tak jakby zdolności plastyczne, <laughs> ale nie będzie to na pewno trudne. Także pamiętajcie, jeżeli nie mamy linii włosów już w ogóle, to wtedy musimy narysować sobie ją przed wycięciem. I tak samo na zakola. Musimy najpierw właśnie wyrysować na skórze głowy tą linię, jak chcemy zamaskować zakola. To jest dokładnie to samo. Jeszcze sobie tutaj zaznaczę czubek y, głowy z tyłu. Pamiętajcie też, żeby zawsze oznaczyć, gdzie jest przód, a gdzie tył tego odcisku, bo potem Wam się to pomylić może.
Ok, czyli zaczynam nakładać folię. Pamiętajcie, że ta folia musi idealnie przylegać, bo jak źle to wytniecie, to Wam nie będzie, nie dopasuje się fajnie ten system. Czyli ja po prostu nie mam nikogo do pomocy, to muszę to owinąć sobie sama, ale jeżeli macie kogoś do pomocy lub y, właśnie y, kogoś, kto będzie, albo Wy będziecie od dołu trzymać, a ktoś Wam pomoże odrysować, to będzie po prostu najłatwiej, bo to musi idealnie przylegać. Pamiętajcie, że to jak źle odrysujecie raz, źle zrobicie y, i nie będzie idealne, no to i wytniecie później y, właśnie z systemu włosów, to to nie będzie dobrze przylegać. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Zwróćcie szczególnie uwagę, możecie sobie właśnie tak zawinąć boczki, ja Wam zaraz pokażę, tak? I wtedy właśnie w dół, jak ktoś będzie też trzymać, to będzie idealnie. E, szczególnie właśnie na linii czoła uważajcie na to, żeby wszystko idealnie przylegało. I właśnie zawijam w stronę tak jakby od, tę w stronę skręcania, od y, czoła, bo wtedy będzie to bardziej, lepiej przylegać i będzie ładniej. Ok, tutaj mi się wreszcie udało z tym zawijaniem uporać, czyli wszystko jest idealnie i teraz mogę przejść do tego właśnie do odrysowywania. Czyli teraz będzie mi potrzebny mój pisak wodoodporny, bo po prostu po folii, żeby pisać, musi być koniecznie wodoodporny, żeby to Wam się nie rozmazywało. I bardzo ważna jest precyzja, czyli dokładnie odrysowujemy sobie takim markerem, tutaj po linii wszystko. Pamiętajcie właśnie, że bardzo jest ważne, żeby to dobrze odrysować. Na pocieszenie Wam powiem, że jeżeli taka forma za pierwszym razem Wam nie wyjdzie idealnie, potem Wam pokażę na końcu, jak to sprawdzić, to tak naprawdę możecie to robić do skutku, dopóki nie zrobicie idealnej. No właśnie cały czas używając folii i tych taśm. Także ym, nie jest trudno właśnie nauczyć się tego robić. Jeżeli po-, będziecie mieć kogoś też do pomocy, będzie Wam na pewno o wiele łatwiej. Tutaj y, y, czasem właśnie łatwiej jest połączyć punkciki, jeżeli te, boicie się, że nieprecyzyjnie narysujecie. Ja sobie też zaraz jeszcze oznaczę, właśnie tutaj jest tył i napiszę sobie przód, żebym, żebym wiedziała, gdzie jest przód, bo potem jak to wytnę, może literkę P jak przód, może mogę sobie zapomnieć. I teraz przejdziemy do oklejania tą grubą taśmą, o której Wam, którą Wam wcześniej pokazywałam. Ta taśma właśnie ma taką strukturę, że ta forma wyjdzie nam idealna, właśnie taka profilowana. Ja mam tutaj tą taśmę, to jest jedyny taki defekt, moja taśma jest dosyć szeroka. Jeżeli tą taśmę kupicie odrobinkę węższą, będzie Wam łatwiej i to ładniej po prostu wyjdzie. Natomiast moja taśma jest za szeroka, ale tylko taką miałam. I oklejamy w, w dwie strony, to jest w pierwszą stronę oklejam.
Bardzo dokładnie, pamiętajcie, że to musi być całe oklejone i dociskam, bo to, żeby właśnie ten profil naszej głowy był dobrze, żeby to było dociśnięte, żeby wyszedł właśnie profil naszej głowy. I tak jak tutaj widzicie właśnie na tym filmie, oklejamy wszystko bardzo dokładnie. Jak skończę oklejać w tą stronę, w którą oklejam, to będę oklejała w drugą stronę, żeby to było stabilne i miało dobrą formę. Zaraz pokażę Wam jak. Także oklejajcie zawsze też troszkę więcej, tak jak Wam tutaj pokazuję, i dociskajcie dobrze, że, bo potem i tak to wszystko obetniemy, te boki, potem to będziemy wycinać na końcu tą, tą formę. Ok, i teraz zaczynam sobie oklejać w drugą stronę, czyli w tą. Czyli dokładnie tak samo jak wcześniej robimy, tą samą taśmą oklejamy. Aha, pamiętajcie właśnie, że nie można używać do tego zwykłej taśmy klejącej, bo ona się zupełnie nie nadaje, bo to nie będzie miało formy. To musi być taka wzmacniana, taka jak ta, którą Wam pokazuję. W sklepie właśnie dla majsterkowiczów, w jakichś takich sklepach znajdziecie taką taśmę bez problemu. Czyli właśnie oklejam też w drugą stronę, dociskając bardzo dokładnie. Pamiętajcie tu o, o dociskaniu. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli ktoś Wam właśnie będzie pomagał, czyli będzie, będzie trzymał tą folię od dołu, po prostu będzie łatwiej, bo ona, to się nie może przesuwać. To jest bardzo ważne, żeby to było stabilne, żeby to się nie przesuwało podczas y, gdy oklejamy. Bo to musi być bardzo precyzyjnie właśnie zrobione i bardzo precyzyjnie później wycięte. Także żeby nie było żadnych problemów, żeby to było dobrze dopasowane, to po prostu to się nie może przesuwać. Także to jest bardzo fajne. Cieńsza taśma by była jeszcze lepsza, no ale niestety nie mam. I tak jak już mówiłam wcześniej, bardzo to jest ważne, żeby właśnie zaznaczyć, gdzie jest przód, a gdzie jest tył. Bo jak tego sobie nie zaznaczycie, to, to nie będzie, do, może Wam się to pomylić później, a nie chcemy tego. A ta forma Wam się, Wam się właśnie przyda jeszcze, później Wam pokażę w jakiej sytuacji, przed przyklejaniem do skóry głowy. Czyli ok, moja forma ym, jest już gotowa. Teraz y, uwolnię go z, tutaj od tego supełka y, i będziemy wycinać, wycinać sobie nożyczkami y, bardzo dokładnie i precyzyjnie. Ten właśnie, widzicie, tak to wygląda, czyli wyprofilowane, idealne. Zaznaczyłam sobie P, tu gdzie jest przód, i będziemy wycinać to sobie nożyczkami. Dużymi nożyczkami będzie mi łatwiej, ładnie, precyzyjnie. Bo pamiętajcie, że właśnie to jest bardzo ważne, bo jak to sobie wytniecie, jak potem dotniecie sobie tą bazę, tak to będziecie cały czas nosić. Także bardzo ważne jest, by to dobrze wyciąć. I ta taśma właśnie dlatego się do tego super nadaje, bo dwa razy okleicie właśnie poziomo i pionowo i jest wszystko idealnie. I to się trzyma, ta forma się trzyma, do, dobrze wygląda, jest tutaj na filmie tego nie widać, ale jest też takiej właśnie fajnej, solidnej konsystencji, ale na przykład jednocześnie na, na tyle, że się z nią nic nie stanie, że czasem niektórzy na przykład przy takich produktach na zamówienie, jak trzeba to gdzieś wysłać, to też się to nie zgniecie, nie, nie uszkodzi, jak to włożycie właśnie do koperty, bo ma tą taką fajną strukturę. Tak wygląda moja wycięta forma.
Po lewej stronie oznaczyłam P, czyli przód, tak jak już mówiłam. Widzicie, ona jest profilowana, tak jak nasza głowa, tak jak nasz kształt głowy. I teraz przykładam, żeby zobaczyć P, czyli przód tutaj z przodu. Przykładam, żeby zobaczyć, czy to idealnie pasuje. No i widzę, że idealnie pasuje do mojego ubytku włosów, czyli jak na pewno wytnę z takiej formy, yy, wytnę formę z bazy i przykleję, to po prostu będzie idealne. I yy, właśnie to zamaskuje Wam yy, całą tą górę włosów. Bardzo często łysienie męskie właśnie jest takie, że albo się pojawiają zakola, yy, albo właśnie z tyłu łysiejemy, tak jak właśnie yy, z tyłu, tam gdzie jest taki właśnie czubek głowy. No i to na pewno wszystko, wszystko nam zakryje. Także to jest bardzo ważna informacja. I w jednym też z późniejszych filmów Wam pokażę, jak właśnie się przydaje taka forma wycięta przed już aplikacją, już jak wytniemy też z bazy, no, jak mamy jak gotowy, przygotowany, spersonalizowany nasz system włosów, to właśnie jak zaznaczyć te punkty, jak będziemy sobie doklejać do naszej głowy, naszej głowy ten maskujący właśnie system. To też się wtedy przydaje. E, dobrze, czyli już mam nadzieję, że jest wszystko jasne. Najważniejsza jeszcze informacja, właśnie pamiętajcie zawsze, żeby szczególnie zwrócić uwagę tutaj z przodu, żeby to było idealnie dociśnięte. Ta folia ma być idealnie dociśnięta do głowy, żadnych zmarszczek, żadnych ym, takich rzeczy to nie może być. Teraz jeszcze na koniec y, trzy słowa. Nie mam niestety z zakolami y, manekina, ale mam takiego tutaj. Pokażę Wam w ten sam sposób, jak odrysować ubytki na zakolach. Oczywiście najpierw musimy sobie, musimy sobie narysować, tak jak wcześniej mówiłam, właśnie taką kredką, najlepiej gdzie byśmy tą linię naszą włosów chcieli mieć, czyli kredką odrysować. Ja tutaj już tego nie robię, bo już widzieliście wcześniej, jak to zrobić w trzech punktach, jeden, dwa, trzy, czyli jeden na środku i dwa po bokach, tam gdzie się zakole kończy. I potem na przykład możemy wyciąć z takiego systemu na zakola. Taki system jest też dostępny w naszym sklepie. Jak sobie do spersonalizować. Ok, czyli bardzo szybciutko jeszcze Wam na koniec to pokażę. Czyli przykładam tutaj tak samo folię, tylko tutaj ją przykładam tak, że będę ją wiązać z tyłu, bo też musi być idealnie na płasko, już zawiązałam. I teraz będę sobie właśnie rysować moje zakola. Tu, tak jak już mówiłam, właśnie kredką trzeba narysować sobie swoją wymarzoną linię włosów i odrysować tak samo jak wcześniej, czyli odrysować flamastrem. I tutaj zaraz Wam pokażę jak.
Tak jak już mówiłam, właśnie zawsze kredką zmywalną, na przykład jakąś kredką do makijażu rysujemy po własnej głowie, po własnym czole, nie, nie flamastrem oczywiście. E, okej. <clears throat> Tutaj już właśnie sobie takimi kropeczkami zaznaczam, bo bardzo często jest łatwiej po prostu połączyć punkciki niż e, rysować od razu całą linię. E, pamiętajcie, że to musi być idealnie na linii, tutaj gdzie mamy problem, problem z włosami, idealnie na tej linii, wszystko narysowane. Ja sobie to jeszcze kilka razy poprawię, żeby to było, żeby to było w miarę równe. Ok.
I będziemy dokładnie w ten sam sposób oklejać teraz tą samą taśmą, czyli najpierw w tą stronę, dokładnie musi przylegać, a potem w drugą stronę też okleimy, tak jak wcześniej już pokazywałam. To jest dokładnie to samo. Zobaczycie, że to nie jest nic trudnego. Pierwszy raz to zrobicie, to już potem kolejne razy pójdzie Wam łatwiej. Wiadomo, że najlepiej mieć kogoś do pomocy, no, jakiegoś kolegę lub żonę, to wtedy po prostu będzie na pewno, na pewno łatwiej. Szkoda, że nie mam tutaj manekina z zakolami, ani mm, żadnego modela z prawdziwymi zakolami, więc muszę sobie radzić z tym, co mam. Ale właśnie tutaj jest bardzo ważne, bo ten nasz gotowy system, właśnie ten mini system na zakolach, który już jest w naszym sklepie, to właśnie on jest specjalnie większy dlatego, bo z tego systemu sobie trzeba wyciąć. Każdy pod siebie musi wyciąć, w, zgodnie właśnie z tym, co Wam tutaj pokazuję, na własny ubytek ten y, rozmiar i po prostu sobie tą bazę dociąć. W drugim filmie, który też za kilka dni wyjdzie, bo ten już wyszedł nam za długi, będzie też dokładnie jak wycinać to, y, bo to jest też specjalna technika, y, jak wycinać, jak docinać te bazy, właśnie mając już tą formę. Ok, dobra, czyli tutaj tak samo wycinam sobie dokładnie całą formę, to jak pasuje nam właśnie, żeby idealnie po linii. Pamiętajcie, żeby dokładnie to wyciąć, dlatego trzeba mieć najlepiej właśnie duże nożyczki i precyzyjnie wyciąć. Tutaj widzimy dokładnie, gdzie jest lewa strona, czyli tak jak w kolejnym filmie pokażę Wam właśnie konkretnie, jak, też używając główki manekina, możemy to wyciąć. Tutaj jeszcze na koniec, zobaczcie, tak wygląda ten system na zakola, czyli będzie trzeba z tego wyciąć do po prostu naszej tej formy. Ja pokażę Wam na kolejnym filmie jak. I tam się nam przyda właśnie żyletka, taki nożyk i główka manekina. Także za kilka dni będzie ten kolejny film. Subskrybujcie nasz kanał. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej filmów o tych systemach męskich, jeżeli to Was interesuje, na przykład nie wiem, jak myć, jakieś inne zagadnienia, to ja proszę o komentarze tutaj. Ja wszystkie przeczytamy. E, subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam do naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l. Dziękuję.